Zarządzanie nieruchomościami dla właścicieli może być przyjemne i wolne od błędów. W tym cyklu pokażę Ci, jak zautomatyzować zarządzanie za pomocą systemu obsługi najmu. Na początek upewnij się, że w systemie masz dodanego przynajmniej jednego właściciela. Jak to zrobić, pokazuję w innym filmie, do którego link zostawiam w opisie. Ważne, aby na karcie właściciela były uzupełnione podstawowe dane, które później będą mogły być wykorzystywane do wystawiania faktur za zarządzanie oraz tych w jego imieniu. Oprócz imienia i nazwiska ważny jest adres zamieszkania, e-mail oraz N I P w danych identyfikacyjnych, jeśli właściciel chce umieszczać go na fakturze. Do właściciela trzeba przypisać nieruchomości i określić Twój styl zarządzania w edycji nieruchomości. Może to być zarządzanie klasyczne lub zarządzanie przez podnajem. Do tak stworzonej nieruchomości powinien być dodany przynajmniej jeden najemca do pokoju lub do całej nieruchomości.